Źle mi się kliknęło coś. O, i co? I co? Czutka to jest. Patrz, patrz, pięć skaterów, pięć skaterów. Niech mi ktoś powie coś teraz. Rzuć ktoś we mnie kamieniem pierwszy. Potrzebujemy szybko dziećwiatka. Daj dziećwiatka. Daj dziećwiatka. Przeleciał. Daj dziećwiatka, proszę cię. Jest dziećwiadek. Razy pięć. Dziećwiadek. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden będzie dziesięć iks. Proszę cię. Ale ci wykurwił z kamienia? Czemu tak brzydko mówisz? Daj, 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 na razy pięć będzie ok. Nie. Skater. Poproszę skater. Aj, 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 aj. Jest dziećwiadek. Ja kocham tą gierkę, nie wiem, ona jest zajebista normalnie. O kurwa, proszę cię, kurwa, proszę cię. Razy... Jest! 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 O kurwa! I co? I co? I co teraz ktoś powie? Jest! Uff. O kurwa! Oh. Oh, barbarian! Nie no, stary, no tak nie możesz pisać. Kasuję go. Gdzie świadek?
O kurwa, króle. Bardzo ładnie. Jest linia. Ja powiem ci, że nie wiem, czy dzisiaj kończysz tutaj. Zobacz, co się dzieje. Dobra, jest dziećwiadek. Jest skater. Ja wcale nawet jeszcze nie wiem, czy chcę zaczynać tego bonus hunta, bo jest powiedzmy ciekawie. Jest, kurwa! O, w dupę! O kurwa! Ja mówiłem! Ja pierdolę, znowu to samo! Ściana! Ej, on na tej stawce, kurwa, dzisiaj jeszcze nie kończy ten slot. Ten slot jeszcze nie kończy na tej stawce. Ja pierdolę. Uwaga, jeszcze razy dziewięć. O kurwa. Co to się kurwa odpierdala na tej stawce? Znowu kolejny tysiąc iks. Kolejny tysiąc iks. Ale będzie bonus hunt, kurwa. O w dupę, co jest? Co to? Jaki znak? Co on chce dać? A, Q. Q też da. <laughs> Pięć koła jest! Jest! Uff. Kurwa mać, co to za slot? Oj, dodatkowy spin. Niestety tylko jeden. Ostatni. Dawaj dziewięćwiatka, dziewięćwiatka, dzie... Ach. Razy szesnaście. Co za pojebany slot. pięć ka. Co to jest J T C N?